Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Witam się na samym początku prawie mojego tygodnia. Jest środa, <laughs> ale mam początek tygodnia. Nie no, jest środa, witam się dopiero w środę, ponieważ miałam trochę rzeczy na głowie. Do tego Michalinka mi się rozchorowała, mamy gorączkę, więc jesteśmy w trakcie leczenia się, kuracji, także miałyśmy trochę przeboi, ale chcę się z Wami przywitać, powiedzieć, że jestem w trakcie przygotowań do chrzcin Michalinki. Już byłam w restauracji, wszystko umówione, również w kościele, także te dwie rzeczy mamy na ten moment klepnięte. Zostało nam właśnie takie zrobienie bardziej jakiejś dekoracji. Robię je sama, już większość rzeczy zamówiłam. Jeszcze muszę dokupić trochę balonów i będę przygotowywała ściankę, taką ala ściankę, taki bardziej po prostu nie taki stelaż z banerem, z różnymi balonami, także taką mini, mini dekorację na zdjęcia. Uwielbiam takie rzeczy, uwielbiam swoją kreatywność w tym wszystkim, także nie mogę się doczekać, aż to już będzie efekt końcowy. Zobaczycie to jeszcze w tym filmiku, jak wrzucę z chrzcin kawałeczek. Także oglądajcie na pewno, żeby to zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi. No i co? Przyjeżdża w międzyczasie do mnie jeszcze rodzinka, babcia, rodzice, cioci, wujki, chrześni Michaliny. Także fajny, fajny tydzień się zapowiada z rodziną. Pogoda jest typowo jesienna, więc idealny mood na picie herbatki <laughs> wieczorami rozpoczęty. Już obejrzałam Harry'ego Pottera, jak na klasyczne rozpoczęcie jesieni przystało. A dzisiaj będziemy oglądać Vinci 2, bo dodają na Netflixa, także już czekam na mojego męża, aż wróci z pracy i wieczorem siadamy do Vinci 2.
Ty masz chrzciny za 5 dni. Jakie 5 dni? Za 4 dni, matka! Za 4 dni mamy chrzciny! Ja muszę być zdrowa! Zdrowa muszę być! <laughs> No, moje słoneczko. Będziesz zdrowa, będziesz.
Patrzcie, jak mój słodziaczek sobie leży. <laughs> Taka grzeczna jesteś. Na co dzień, słuchajcie, ona tak nie leży, nie? Ona jak tylko leży na brzuchu, to od razu się wznosi na rękach. Ale jest widno, o, właśnie tak. Tylko tak leży na brzuchu. <laughs> Odkąd nauczyła się tą głowę podnosić. No.
Ale teraz ewidentnie dokucza jej ta gorączka i tak sobie leży i się przytula co chwilę do mnie. Mały szkrabek. Cześć! <laughs> Witam, słuchajcie, nie w kolejnym dniu, a w kolejnym tygodniu. Zaczęłam nagrywać dla Was vloga w zeszłym tygodniu, bo miałam taką ochotę, żeby pokazać Wam tydzień z moją rodziną, tydzień przygotowania do chrzcin, chrzciny, ale niestety los jest nieprzewidywalny i Michalina się rozchorowała już tak naprawdę mocno. Tak jak widzieliście w poprzednich urywkach, była chora, ale myślałam, że zaraz jej to minie. Ale gorączka zaczęła się bardzo rozwijać i skończyło się to nawet na 39,4, więc dni przed chrzcinami były naprawdę mocne, cały czas ją chłodziliśmy, próbowaliśmy po prostu zbijać tą gorączkę. No i w dzień tak naprawdę przyjazdu rodziny ona tak naprawdę dopiero wyzdrowiała w pełni, <laughs> więc naprawdę ostatni tydzień był dość ciężki, więc nawet tak naprawdę nie miałam głowy do tego, żeby nagrać cokolwiek. Po prostu w międzyczasie, jak tylko udawało mi się ją jakoś ululać, to ogarniałam tą ściankę. A tutaj Wam wrzucę, jak ta wyglądała ścianeczka ostateczna na chrzciny. Taka, tak jak mówiłam, minimalistyczna, no ale byłam z niej bardzo zadowolona. Mieliśmy dzięki temu piękne zdjęcie. Wrzucę Wam właśnie tak ze chrzcin po prostu kilka naszych zdjęć, kilka urywek, żebyście mogli zobaczyć, jak celebrowaliśmy ten sakrament. Mamy super chrzestnych dla Michaliny. Jestem pewna, że będą nam pomagać ją wychowywać w wierze i będziemy po prostu wszyscy dla niej super ludźmi, będziemy ją uczyć podejścia do świata i jak ten świat jest i dobry, i zły. Także bardzo się cieszę, wybraliśmy naprawdę świetne osoby, naszą rodzinę i spędziliśmy naprawdę pięknie cały ten weekend. Także jestem zadowolona ostatecznie jak wyszło. W międzyczasie, mimo że Michaśka była chora, to wyrwaliśmy się z mężem na masaż, bo mieliśmy go już od miesiąca zakupiony i po prostu czekaliśmy na to, ale przyjechała wtedy babcia i razem z prababcią Michaliny półtorej godzinki z nią posiedziały, pobawiły ją. Już wtedy miała takie właśnie 37,6 gorączki, więc już nie było wymagane cycek mamy i przytulenie mamy, już wystarczała po prostu zabawa i rozweselanie przez babcię. Także trochę tego czasu spędziliśmy różnie, dużo się działo. <laughs> Była i choroba, i rodzina, i imprezka, i ten masaż, i nic nie nagrałam.
Trudno. Życie to nie tylko telefon. Przede wszystkim to jest moja rodzina kochana, z którą się cieszę, że spędziłam ten czas. A nagram po prostu dla Was klasycznego, jesiennego vloga ode mnie z mieszkania. <laughs> I może pójdziemy gdzieś. A, wiem, że musimy pójść dzisiaj. Muszę jechać opłacić chrzciny, bo jeszcze nie zapłaciliśmy, bo mamy tam 2-3 dni na zapłatę, także jedziemy zapłacić chrzciny. I jest to blisko fajnego parku, więc jeżeli nie zaskoczy nas jakiś straszny deszcz, to wybierzemy się z Miśką jeszcze tam na spacerek. A teraz Miśka zasnęła, ja się ogarnęłam, coś zjem i odpocznę chwilkę, bo powiem Wam, odzwyczaiłam się od takiej ilości ludzi. <laughs> I wczoraj trochę już jak pojechali reszta gości, to posprzątałam mieszkanie z mężem, ale jeszcze nam zostało parę rzeczy, ale to już wieczorem, jak już mąż wróci z pracy, ogarniemy to razem. A teraz idę sobie chwilę w ciszy odpocząć, zanim Miśka wstanie. I jedziemy na jakiś spacerek i tak dalej. No, ostatnio w ogóle widziałam, że 6-miesięczne dziecko mówi mama. A to było pierwsze słowo około 6 miesięcy. Nie wiem, czy to nie było jakieś fikcja. <laughs> Ale jeżeli tak, to Miśka ma za jakieś 3 tygodnie 6 miesięcy. Za jakieś? No, za dokładnie 2,5. I mam nadzieję, że w takim razie może i ona jakieś pierwsze słowo powie. Słuchajcie, kto wie, kto wie, może. Ale dostaliśmy prześwietny prezent od chrzestnego, taki album, w którym możemy udokumentować właśnie wszystkie jakieś chwile, jak pierwsze słowo, jakie to było pierwsze słowo, kiedy, kiedy ząbki, kiedy co. Także już nie mogę się doczekać, jak będę uzupełniała ten album. Muszę uzupełnić na najbliższe pół roku, ostatnie pół roku tam wspomnień. Dobra, rozgadałam się. Do zobaczenia później. A z kim tak gadasz? Do mamy coś mówisz? Ale to patrzy się mamie w oczy, jak się do mamy gada. Bo mama nie wie, czy mówisz do mnie, czy koło mnie, wiesz? Ja sobie zrobiłam kawkę. Michaśka się trochę bawi na macie. <laughs> I potem jakiś spacerek. Ojejku, już ziewam. No i czy ona nie jest słodziutka? Czy ty nie jesteś słodziutka? Jesteś, klusitko, mamusi, słodziutkie.
Lubię z nią spędzać tutaj czas. Ona tak fajnie już się uczy tych rzeczy wszystkich. Piękne widoki. Tak. Czekam, aż zacznie już tak naprawdę pełzać i raczkować. Taki etap, na który naprawdę mocno czekam. Chcę już tak sobie robię kawkę w kuchni, a nagle do mnie czworakuje taki słodziaczek i mówi: mama, mama. Moje małe marzenie wtedy się spełni. Kolejne. Tak, pierwszym marzeniem jesteś ty. <laughs> Patrzcie, Kruszynka umie się nawet sama trochę pobawić. <laughs> Wyrasta z atencji? Zobaczymy. Pojechaliśmy opłacić, myśleliśmy, że pójdziemy na ten park, spacer do parku. No i klasycznie, jak tylko ruszyliśmy autem, to zaczęło padać, mimo że było okno przerwy od deszczu. Więc wracamy na chatę. I resztę dnia <laughs> spędzimy pewnie tam, bo pewnie się nie uspokoi. A chociaż Miśka sobie grzecznie pospała trochę w foteliku, bo auto właśnie działa na nią dosłownie jakby to opisać? No, jak to napisać? Taka naturalna <laughs> kołyska. Serio, jak tylko ją wkładamy do fotelika samochodowego, to ona od razu śpi. Więc jak ja chcę gdzieś wyjść, a Michalina za bardzo płacze Michałowi, to Michał może spakować do auta i ma gwarancję tego, że będzie miał <laughs> ciszę. Czuję się jak za kowida, kiedy się ładnie ubierało na wyrzucenie śmieci. <laughs> To był jedyny moment, kiedy można było nałożyć coś ładnego. Ten czas, kiedy nie można było wychodzić z domu, a chodziło się tylko w dresach i był ten taki jeden moment w ciągu dnia, że ubrałeś swoje najlepsze ciuchy i szedłeś wyrzucić śmieci albo do sklepu <laughs> na parę minut. Jezu, przerażające to jest, jak to kiedyś opowiem Miśce, to ona się zdziwi. A tak serio to po prostu po drodze wyrzuciłam śmieci, ale tak mi się to skojarzyło. Idę trochę pochodzić po świeżym powietrzu, a że pada, nie będę Miśki zabierać na taką pogodę, sama sobie pospaceruję, trochę odetchnę, odpocznę i wrócę do nich spędzać czas z rodziną. Nie wiem, czy już wspominałam tutaj na vlogach, czy tylko na TikToku, ale Michalina ogólnie ma taki problem, żeby zasnąć u kogoś innego niż u mnie.
Lub w wózku. W wózku no to normalne, że na spacerze pójdzie spać, ale mało kto potrafi ją uspać jakby w dzień na rękach, tak? Jakby no usypia przy cycku najczęściej. A mojej siostrze ciotecznej, mamie chrzestnej Michaliny, udało się to zrobić w weekend. Mojemu tacie się udało i teraz mój mąż mi napisał, że też właśnie mu zasnęła na ramieniu i ją odłożył, a ja sobie dalej właśnie spaceruję. Jestem dumna z jednego i drugiego, naprawdę. Mega, mega się jaram. Cieszę się, że już do tego dorosła, że ktoś jeszcze może ją uspać, nie tylko ja.
Klasyczny zestaw jesieniary.
Zobaczcie, to jest ten album, o którym wcześniej wspomniałam. Do tego była dołączona taka mała karteczka. Zaraz będę sobie uzupełniać. No i jest cały ten album. Wielkie wspomnienia małego człowieka. No i tutaj tak po spisie treści Wam pokażę. Zobaczcie. Witaj na świecie, ciąża, narodziny, pierwsze chwile w domu, świat w dniu moich narodzin. Pierwszy miesiąc, drugi miesiąc, no wszystkie miesiące, mój dom, pierwsze kroki, pierwsze urodziny, pierwsze wakacje, nasze podróże, pierwsza gwiazdka, odcisk stóp, odcisk dłoni. Świetne, prawda? Pierwsze, piękne. O kurczę, tego nie napisaliśmy. No dobra, cofniemy się w czasie i udamy, że <laughs> napisaliśmy. No mniej więcej tak to w środku wygląda. Taka kronika wspomnień. Piękne. Uzupełniłam już naprawdę dużą część tej książki jakby w tył, te 6 miesięcy, co wam wspominałam w chwilę wcześniej. I właśnie przechodzę do uzupełniania historii jakby z konkretnego miesiąca. I jeżeli ktoś mnie ogląda, kto jeszcze nie urodził, to naprawdę kupcie to na samym początku, bo my teraz z mężem próbujemy się cofnąć wstecz 3 czy 4 miesiące i jest to naprawdę trudne, więc trudno potem będzie znaleźć, jakie były nasze rytuały, czy zabawne rzeczy, jakie robiła w danym miesiącu. Także miejcie to na samym początku waszej przygody z Bobasem, bo będzie potem ciężko, tak jak nam, trochę się cofnąć. Jakby pamięta się, wiecie, te chwile, ale nie tak dokładnie. Także jeszcze raz polecam. Piękny prezent. Jeszcze raz dzięki, jeżeli mnie oglądasz, Piotrek. <laughs> A Wam polecam również coś takiego mieć. Miśka już zasnęła, więc ja przyszłam do łazienki, idę się myć, zrobię sobie pielęgnację i dzisiaj sobie zrobię jakąś maseczkę w płachcie, słuchajcie, prosto z Tajlandii. Moja bestia ostatnio była w Tajlandii i przywiozła mi kilka maseczek. Już jedną testowałam ostatnio z moją siostrą i naprawdę te tajlandzkie kosmetyki niczym się mają do tych polskich.
Chyba że nie przetestowałam wszystkich, <laughs> ale mam masę tajlandzkich i bardzo dużą ilość maseczek, którą ostatnio koreańskich <laughs> dorwałam. Słuchajcie, patrzcie, na promce. Jedna była za złoty 90 w Rossmannie, więc po prostu wzięłam sobie zapas i mam naprawdę je na długo. Także dzisiaj jakaś tajlandzka, może jutro koreańska. Także dzisiaj chyba wybieram tą różową w grubej płachcie i testujemy. Tak. Dam Wam znać, jak już ją zrobię. Pokażę Wam efekt nałożenia. I tyle. Tyle z mojej strony. Dzięki bardzo za oglądanie tego jesiennego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Tak jak zawsze zachęcam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. I do zobaczenia w następnym vlogu. Pa! Dobra, wiecie co? Wygląda, jakbym nie miała maseczki. To mi kawałek się urwał przypadkiem. Okazało się, że to jest hydrożelowa maseczka i prawie jej nie widać właśnie. Także właśnie sobie ją wmasuję zaraz masażerem jeszcze. I za 20 minut mam ściągnąć. Się aż zdziwiłam, więc przeczytałam na stronie jakiejś tajskiej z tłumaczeniem polskim. Ale gwarantuję 20-krotnie większe nawilżenie. Sprawdzimy to. <laughs> Także no nic, dobra. Jeszcze raz dzięki. Pa, pa.